Od dziecka jesteśmy uczeni, że pewne rzeczy wypada dziewczynkom, a inne chłopcom. Lalki, opiekuńczość to są dziewczynki, wojny i żołnierzyki to chłopcy. Dziewczynki mają być grzeczne, a chłopcy mogą rozrabiać. Dziewczynki mają być grzeczne nawet wtedy, kiedy przekracza się ich granice. Gdy chłopiec ciągnie cię za włosy, to znaczy, że mu się podobasz. Gdy cię popycha, wyzywa, to znaczy, że się stara. To słyszymy właściwie od dziecka. To jest nazywane końskimi zalotami, niby komplementami. Kiedy ktoś nas krzywdzi, popycha, wyzywa, to oznacza, że mu się podobamy. To oznacza, że jesteśmy atrakcyjne. Ale ciągnięcie za włosy, wyzywanie, popychanie to nie jest wyraz zainteresowania, tylko to jest przemoc. Przemoc fizyczna, przemoc werbalna. Te przekonania, które słyszymy w dzieciństwie, mają bardzo konkretne konsekwencje w przyszłości. Pamiętam historię Ani, którą wspierałam. Ania, kiedy była nastolatką, poznała swojego przyszłego męża. On za nią chodził, nawet kiedy mówiła, że nie chce tego. On ją nachodził w domu, on sprawdzał jej wiadomości. I koleżanki mówiły: Jezu, Ania, jakie ty masz szczęście, jak on cię w ogóle kocha, jak on się stara, jak mu na tobie zależy. I Ania uznała, no skoro one mi zazdroszczą, to pewnie to jest ta miłość. Potem Ania doświadczała przemocy w związku. Doświadczała gwałtów. Inna osoba, którą wspierałam, słyszała od swojego męża, że kiedy ją bije, to robi to z miłości. Że jego to bicie boli bardziej od niej. I to się kształtuje już w dzieciństwie. To są te same mechanizmy. To samo, kiedy słyszałyśmy, że to są tylko końskie zaloty. Dziewczynki wychowuje się na ofiary. Nas wychowuje się na ofiary. A my się temu sprzeciwiamy. W końcu, nareszcie. I mówimy, że mamy tego dość. Bardzo często w mojej działalności publicznej, kiedy piszę o tym, w jaki sposób działa przemoc, przemoc seksualna, słyszę: ciebie to ja bym nawet nie zgwałcił. Jesteś za brzydka, żeby cię zgwałcić.
Tylko dlaczego ktokolwiek w ogóle zakłada, że ja chciałabym, żeby ktoś mnie zgwałcił? To dobrze, że nie chciałbyś mnie zgwałcić. To nie oznacza, że jestem brzydka, nieatrakcyjna. Nikogo nie powinno się gwałcić. Co to w ogóle za absurdalne założenie, że gwałt jest komplementem. Moja wartość nie zależy od czyjegokolwiek uznania mnie za atrakcyjną. Jeśli ktoś mnie nie uznaje za atrakcyjną, okej, <laughs> ale ja wciąż jestem wartościowa i wciąż to, co mam do powiedzenia, jest ważne. To samo, kiedy ktoś mi powie, nawet bym cię kijem nie tknął. Czy on się w ogóle zastanawiał, dlaczego ja chciałabym, żeby ktokolwiek mnie tkał kijem? I dlaczego miałaby to być dla mnie jakaś obelga? Jakby powiedział, chciałbym cię tknąć kijem, to ja miałabym się ucieszyć. To są takie słowa, które nam pokazują, jak niewiele to, co my chcemy, nasza wola, nasza zgoda, jak niewiele to znaczy. Dlaczego ktoś miałby nas obrazić, że nie chce nas tknąć kijem? Nie tykaj mnie kijem. Po co mi o tym mówisz? Sama byłam w toksycznym związku. I kiedy jesteś w samym sercu tego wszystkiego, wśród tych wszystkich emocji, manipulacji, uczuć, to często trudno zobaczyć, że coś jest źle. Myślisz sobie, on się tak stara, przecież mnie kocha, zależy mu najbardziej na świecie. Czasem trudno zauważyć, że przemoc jest przemocą. Ja do tego potrzebowałam koleżanek, osób z zewnątrz, które pokazały mi, że to, co przeżywam, jest reakcją na toksyczne zachowania, na nadmierną kontrolę. Czasem to są koleżanki, ale są także osoby z organizacji wsparcia, które mogą o tym opowiedzieć, które mogą spojrzeć z zewnątrz i powiedzieć: słuchaj, nie musisz cierpieć. Nie potrzebujesz tego. Mogą powiedzieć wprost, to jest przemoc.